I tak jak kiedyś mówiono, żeby ryzać lachów, czyli zabijać lachów, to chochoły, bo tak o nich się wyrażali zawsze Rosjanie, chochoły nie będą pozwalać na to, żeby polskie firmy cokolwiek robiły. A Tusk może się do niego przytulać, Żeleński może udzielać wywiadów, może gestykulować. A na konkretne pytania o ludobójstwo, nazywane oczywiście rzezią wołyńską, odpowiada wprost. Znaczy nie, on nie odpowiada. Będziemy rozważać, będziemy się zastanawiać, co z tym zrobić. Mi już nawet się tego bełkotu Żeleńskiego nie chce słuchać. Ale na szczęście jest Twitter czy X, gdzie tam w odpowiedni sposób już ludzie dają czadu politykom uśmiechniętej Polski. No i oczywiście dla mnie niezapomniana, najlepsza, najfantastyczniejsza Kidawa Błońska, która genialnie odpowiada na to, że na zadane pytanie chyba przez dziennikarza Polsatu, już nie pamiętam której stacji, ale to nieistotne, że Żeleński przyjechał tu z propozycją wyremontowania pomnika ukraińskiej armii powstańczej, że to powinno w dwie strony zadziałać. Myślę, że czas, żeby gdzieś w Przemyślu postawić pomnik Banderze. A może jakąś ulicę nazwać w Warszawie? Może Trzaskowski wyjdzie z jakąś propozycją, żeby nazwać ulicę imienia Stepana Bandery? Bo dla prezydenta Polski Lecha Kaczyńskiego, no tak nie mają pomysłu. Ale myślę, że Banderze, wychodząc naprzeciw potrzebom ukraińskich obywateli, którzy tutaj przyjechali ubogacać nasz kraj, to byłoby takim dobrym chyba wyjściem naprzeciw.